Zaledwie przed niecałym rokiem przez świat nauki przeszła niczym burza wiadomość, iż komu innemu, jeśli nie amerykańskim naukowcom, udało się stworzyć roboty z żywych komórek. Tak zwane ksenoboty dają o sobie znać już po raz trzeci. Pierwszy raz około rok temu, gdy udało się je stworzyć i zaobserwować, że w ogóle żyją. Poruszały się mniej więcej tak, jak to zaplanowano. Żyły około siedmiu dni do wyczerpania zapasów żółtka. Już samo to było dosyć przełomowe, jednak w następnej publikacji z marca dwudziestego pierwszego naukowcy piszą, że zaobserwowali pewien rodzaj usamodzielnienia się organizmów. Zaczęły one wykazywać nieoczekiwane zachowania, a nawet cechy fizyczne, choć D N A pozostawało niezmienione. Jednak za najbardziej przełomową uważa się informację z października dwudziestego pierwszego. Naukowcom udało się stworzyć bardziej wyrafinowane formy żyjątek, a te pierwsze co, to zaczęły się rozmnażać. Ale rozmnażać tak, jak tego jeszcze nigdy nie zaobserwowano. Badania te, obficie finansowane przez znane agencje rządowe,
A lot of money up front.
są tylko kroplą w potoku badań grupy naukowców nad zrozumieniem tak zwanego kodu morfogenetycznego, czyli głównie elektrycznych sygnałów, za pomocą których komunikują się nasze komórki. Stoimy przed ogromnym przełomem, poważnie, przynajmniej w dziedzinie biologii lub medycyny regeneracyjnej. Nie będziemy musieli nic tworzyć, będziemy mówić komórkom macierzystym, jakim organem mają się stać. Właściwie na niektórych zwierzętach już to robimy, ale to dopiero początek długiej drogi. To są rycerze Jedi przestrzeni morfogenetycznej i maszynowej ewolucji in silico. Ksenoboty są dziełem tych dwóch padawanów. Sam, informatyk, rozwija te żyjątka w wirtualnym świecie, a Douglas od biologii rozwojowej rzeźbi je in vivo. Joshem Bongardem nie interesowałem się za wiele. Jest profesorem od sztucznej inteligencji i takim Obi-Wanem tego Sama. Obydwoje są z Uniwersytetu Vermont i współpracują z laboratorium tego mistrza, profesora Michaela Levina z Uniwersytetu Tufts koło Bostonu.
Ten najmniejszy to największy Luke Skywalker nowoczesnej biologii i jednocześnie mistrz tego Douglasa od ksenobotów. I w oczach wielu rychły noblista. Dlaczego ich badania są takie interesujące? Po pierwsze, są finansowane przez DARPA i Narodowy Fundusz Naukowy U S A, a to w sumie wystarczy. Ale oznacza też, że naukowość ich badań jest niekwestionowalna, nawet jeśli dotyczą czegoś, co dotychczas było kontrowersyjne. Po drugie, głównym obiektem badań Levina jest pole informacyjne otaczające komórki i całe gromady komórek, na przykład jajka. Istnienie takiego pola było przez wiele lat odrzucane.
But the amazing thing is that actually there are no neurons here. This is just skin.
Twierdzono, że nasza anatomia jest zapisana wyłącznie w D N A. Przypomnę, że jeszcze w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym Niemka Christiane Nüsslein-Volhard otrzymała Nagrodę Nobla za odkrycie jakichś genów u myszy odpowiedzialnych za budowę kręgosłupa, generalnie za część anatomii. Wygląda na to, że wyniki badań niemieckiej noblistki i Levina nawzajem się wykluczają.
I komu teraz wierzyć?
Profesor Levin mówi, że genetyka, na przykład Human Genome Project, przyniósł wiele dobrego, jednak teraz musimy przejść do anatomii. A to mocne słowa, które jeszcze niedawno uznawano za herezję. Ale skąd Levin jest tak pewny swego? Jak miałyby być przekazywane te informacje, te kompleksowe plany całościowej budowy organów, a nawet całego organizmu, jeśli nie przez geny? Z badań laboratorium Levina wynika jednoznacznie, że D N A nie jest softwarem, czyli oprogramowaniem komórki, a zawiera tylko instrukcję budowy hardware'u, czyli sprzętu. Tym sprzętem są te kosmiczne maszyny nazywane białkami, które ma każda komórka. Co jest więc softwarem? Odpowiedź znajdziemy w krótkim opisie na stronie
Allen Discovery Center.
Uniwersytetu Tufts, którego Michael Levin jest dyrektorem.
Jesteśmy ośrodkiem badań podstawowych nad mechanizmami i algorytmami, za pomocą których grupy komórek budują i naprawiają złożone anatomie. Naszą misją jest opracowywanie narzędzi, modeli i aplikacji do odczytu i ponownego zapisu informacji przetwarzanych przez biofizyczne obwody sterujące. Poznaj koncepcje koncentrujące się na zrozumieniu oprogramowania fizjologicznego, które steruje wzrostem i formą, i wyobraź sobie nadchodzące przełomy.
Na obrazie widzicie właśnie odczyt tak zwanych gradientów napięć otaczających gromadę komórek. Naukowcy chcą się nauczyć je zapisywać i przenosić na inne komórki macierzyste.
Bioelectricity, non-neural bioelectricity.
So it turns out that all cells, not just nerves, but all cells in your body communicate with each other using electrical signals.
Okazuje się, że wszystkie komórki, nie tylko nerwy, ale wszystkie komórki w twoim ciele komunikują się ze sobą za pomocą sygnałów elektrycznych.
And what you're seeing here is a time-lapse video that for the first time, we are now able to eavesdrop on all of the electrical conversations that the cells are having with each other.
A to, co tu widzisz, to film poklatkowy. Po raz pierwszy jesteśmy w stanie podsłuchać wszystkie elektryczne rozmowy, które prowadzą ze sobą komórki.
So think about this. We're, we're now watching, this is an early frog embryo.
Pomyśl o tym, to, co teraz oglądamy, to wczesny embrion żaby, około ośmiu do dziesięciu godzin rozwoju.
This is about eight hours to ten hours of development. And the colors uh, are showing you actual electrical states that allows you to see all of the electrical software that's running on the genome-defined cellular hardware.
A kolory pokazują rzeczywiste stany elektryczne, które pozwalają zobaczyć całe oprogramowanie elektryczne działające na sprzęcie komórkowym zdefiniowanym przez genom.
And so these cells are, are, are basically communicating with each other, who's going to be head, who's going to be tail, who's going to be left and right, and make eyes and brain and so on.
Te komórki zasadniczo komunikują się ze sobą, kto będzie głową, kto ogonem, kto będzie lewy czy prawy, kto będzie tworzył mózg, oczy i tak dalej.
And so it is this software that allows these living systems to achieve specific goals, goals such as building an embryo or uh, regenerating a limb for animals that do this.
I tak właśnie oprogramowanie to pozwala tym żywym systemom osiągnąć określone cele, takie jak zbudowanie zarodka czy regeneracja kończyny.
And
Można w ten sposób jednej komórce macierzystej rozkazać stworzenie oka, a ona zwerbuje pozostałe i przekaże plan budowy. Levin nazywa to triggerem, który wyzwala kaskadę. W jego laboratorium już się to robi. Tu widzicie żabę z okiem w tylnej części ciała, powstałym na skutek właśnie takiego przeprogramowania komórki macierzystej. Levin nazywa to ogonem, ja bym ją nazwał inaczej. Hitem jednak jest fakt, że żaba przez to oko widzi. Oko z automatu stało się funkcjonującą częścią całego organizmu. Levin jako przykład często pokazuje nagranie frog face'a, tak zwanej żabiej twarzy. Jest to timelapse rozbłysku gradientów napięcia ukazujący idealny kształt twarzy, która później uformuje się z tego jajka.
Dlaczego wcześniej nie widzieliśmy tych gradientów?
Nie mieliśmy narzędzi, konkretnie technologii R N A. Chodzi o to, że błona każdej komórki przepuszcza tylko czystą wodę w procesie osmozy, ale pokryta jest kanałami jonowymi. Przypominają one wrota w bazach kosmicznych. Transportują jony, czyli atomy z ładunkiem elektrycznym. Kanały te działają więc jak baterie lub interfejsy elektryczne pomiędzy komórkami. Naukowcy zmieniają te kanały, wstrzykując R N A kodujące białko z przełącznikiem fluorescencyjnym do jajka. O ile dobrze rozumiem, dzięki temu białku nie tylko widoczne stają się te gradienty napięć, ale można nimi też sterować. Na obrazku B widać pierwsze próby przeprogramowania takiego gradientu u płaźnicy. Znana z regeneratywności płaźnica, której usunięto ogon i głowę, wykształciła potem dwie głowy.
Tutaj widzicie wizualizację pracy mózgu danio pręgowanego uwidocznioną dzięki tej metodzie. Nasi naukowcy stworzyli narzędzia do manipulacji sygnałów przesyłanych między komórkami, bo fajnie jest oglądać wzory, ale co ważniejsze, musisz je zmienić i ponownie je określić. W każdej sieci nieneuronowej mamy sposoby na zrobienie tego zarówno genetyczne, jak i farmakologiczne. Możemy otwierać i zamykać różne kanały, możemy wprowadzać nowe kanały, możemy te połączenia szczelinowe otwierać i zamykać. Mamy teraz całkiem dobrą kontrolę nad sposobem, w jaki komórki przekazują sobie sygnały elektryczne, mówi Levin. Nie stosujemy żadnego promieniowania zewnętrznego ani pól elektromagnetycznych. To jest tak naprawdę tylko endogenna sygnalizacja elektryczna i nie są to gwałtowne skoki, tak jak w układzie nerwowym, a znacznie wolniejszy proces. Levin, zapytany o podobieństwo jego odkryć do pól morficznych postulowanych przez Sheldrake'a, o których zrobiłem trzy filmy, polecam, mówi: wszystkie rzeczy, o których mówię, zasadniczo nie są polami per se. To tylko przestrzenna dystrybucja gradientów napięcia.
Because all of the things that I'm talking about are really not fundamentally fields per se, they're just spatial distributions of voltage gradients.
W innych zdaniach mówi jednak tak.
All of the fields in the body are sitting embedded in
Elektryczność to nie jedyna gra w mieście.
point out right from the start, because we half hour talking about bioelectricity.
Istnieje wiele elementów tego pola morfogenetycznego.
Bioelectricity is not the only game in town. There are lots of
Są to gradienty chemiczne, siły fizyczne, biomechanika czy gradienty ciśnienia tlenu.
fields, forces, our biomechanics, oxygen pressure, you know, tension, all these different things.
Ale elektryczność jest szczególnie interesująca, myślę, mówi Levin. Każda komórka w ciele znajduje się osadzona w tym polu informacji, które docierają do niej ze wszystkich innych komórek in vivo.
But bioelectricity is particularly every single information coming at it from all of the other.
To pole informacji jest ważne podczas rozwoju embrionalnego, podczas normalnej przebudowy, podczas próby ochrony ciała przed starzeniem się lub rakiem.
This field important during development, normal development.
Ten chłopak tutaj pyta Levina, czy jego zdaniem różne współczesne fale mają jakiś wpływ na nasze ciało. Levin powiedział, że biorąc pod uwagę kluczową rolę, jaką w naszym ciele grają sygnały elektryczne, to w jego opinii mają z całą pewnością wpływ, ale nie wiemy jaki. Nawet jeśli nauczymy się symulować te sygnały do perfekcji i będziemy umieli odczytywać i ponownie wpisywać w komórkach ten kod morfogenetyczny, nadal nie będziemy wiedzieli, skąd pochodzą instrukcje. Cały czas będziemy daleko do zrozumienia tajemnic życia. Levin nigdy nie mówi, że czegoś nie wiemy albo nie rozumiemy, ale mówi na przykład: musimy dowiedzieć się, skąd te wzorce pochodzą.
And so we all start life here as one cell, the fertilized egg, and this thing reliably self-assembles into one of these many uh, remarkable morphologies. And so we need to understand where this pattern comes from.
A to oznacza ewidentnie, że nie wiemy.
Jedno jest pewne. Część życia dzieje się w miejscu dla naszej sensoryki na razie nieosiągalnym. Myślę, że to dobra wiadomość dla wszystkich, którzy wierzą, że jest coś więcej niż widać. W następnej części opowiem Wam już o tych ksenobotach, żywych robotach pochodzących właśnie z laboratorium Levina. Z popularnej prasy nie dowiecie się, że w ich rozmnażaniu kluczową rolę grają właśnie te elektryczne sygnały międzykomórkowe. To na razie tyle.
To było sześćset sekund do przyszłości.
Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.